Kredyt ratalny jest jedną z częściej wybieranych form finansowania naszych planów i potrzeb. Co sprawia, że tak chętnie sięgamy po kredyt ratalny? Na czym on polega? Gdzie go szukać? Na te i inne pytania postaramy się odpowiedzieć w dzisiejszym filmie. Zapraszamy do oglądania. Kredyt ratalny jest kredytem, który spłacany jest w comiesięcznych ratach. Jednak uwaga, nie należy mylić go z kredytem gotówkowym, który spłacany jest dokładnie na takich samych zasadach. Co jest więc cechą, która wyróżnia kredyt ratalny na tle innych kredytów konsumpcyjnych? Odpowiedź jest krótka. Cel kredytowania. W przypadku kredytów ratalnych zaciągamy go, aby sfinansować zakup konkretnych dóbr materialnych. Gdzie najlepiej otrzymać kredyt ratalny? Chyba dla nikogo nie będzie zdziwieniem, jeśli powiem, iż kredyty ratalne dostępne są bezpośrednio w sklepach, które współpracują z wybranymi bankami i warto tutaj dodać, iż dotyczy to zarówno sklepów stacjonarnych, jak i internetowych. Na raty kupić można wiele artykułów. Najczęściej jest to sprzęt R T V i A G D czy sprzęt komputerowy, ale równie dobrze zaciągnąć go możemy na wyposażenie mieszkania w związku z remontem, biżuterię czy droższe ubrania. Kredyt ratalny pozwoli nam sfinansować każdy zakup, który przekracza nasze miesięczne możliwości finansowe, a których nie chcemy odkładać na przyszłość. Pamiętajmy, że decydując się na kredyt ratalny, gotówka, o którą wnioskujemy, wpłacana jest bezpośrednio na konto sprzedającego, a nie na nasze konto. Jak działa to w praktyce? Jeśli już zdecydowaliśmy się na konkretną rzecz, którą chcemy kupić, należy wyszukać sklep, który w swojej ofercie posiada zakupy ratalne. Jak już wspomniałam, zakupów możemy dokonać stacjonarnie, ale również poprzez internet. W przypadku zakupów stacjonarnych, po poinformowaniu sprzedawcy, iż jesteśmy zainteresowani zakupami ratalnymi, on wprowadza wniosek do systemu i wystarczy kilka chwil, aby dowiedzieć się, czy kredyt zostanie nam przyznany. Analogiczna sytuacja jest w wypadku zakupów online, z tą różnicą, że wniosek o kredyt wypełniamy sami w zakładce dotyczącej metody płatności. W tym miejscu mechanizm udzielania kredytu ratalnego zaczyna działać podobnie jak w przypadku innych produktów kredytowych uzyskiwanych online. Konieczna będzie weryfikacja naszych danych w bazach, potwierdzenie tożsamości i akceptacja umowy. Dopiero po uruchomieniu środków z kredytu możliwa będzie wysyłka towarów albo ich odbiór w sklepie stacjonarnym.
Czy każdy ma szansę na kredyt ratalny? Zazwyczaj kredyty ratalne udzielane są na oświadczenie o dochodach. Jednak zostajemy zweryfikowani między innymi w bazie Biura Informacji Kredytowej i na tej podstawie określona zostaje nasza wiarygodność kredytowa. Oczywiście liczyć musimy się również z sytuacją, w której wnioskując o taki rodzaj finansowania, zostaniemy poproszeni o dostarczenie dokumentów dochodowych. Z kredytu ratalnego warto korzystać. Ta forma finansowania posiada wiele plusów. Przede wszystkim bardzo często można skorzystać z oferty rat zero procent, więc oddajemy tylko tyle, ile kosztował zakupiony sprzęt bez dodatkowych kosztów w formie odsetek czy prowizji. Kredyty ratalne zwykle przyznawane są na maksymalny okres do czterdziestu ośmiu miesięcy. Jeśli chodzi o kwotę, oczywiście jest ona równa kwocie, za którą dokon-, dokonujemy zakupu. Jednak maksymalne kwoty, jakie są udzielane w ramach kredytów ratalnych, nie przekraczają zwykle pięćdziesięciu tysięcy złotych. Co więcej, jak już zostało wcześniej wspomniane, kredyty ratalne to szybka decyzja i minimum formalności. Przyznawane są również osobom, które zatrudnione są na umowie zlecenie lub na umowie o dzieło. Istotna jest tutaj przede wszystkim dobra historia w B I K. Dodatkowo nie musimy się już martwić w sytuacji, kiedy chcemy wymienić pralkę lub zepsuje nam się lodówka, że będziemy musieli na nią oszczędzać nie wiadomo jak długo. Jeśli tylko nasza historia kredytowa jest dobra, dostaniemy gotówkę na niezbędny zakup. Jeden z raportów Biura Informacji Kredytowej prezentujący utrzymującą się wysoką sprzedaż kredytów ratalnych w kolejnych miesiącach zawiera nawet stwierdzenie, że część klientów woli skorzystać z darmowego kredytu ratalnego niż wydawać własne oszczędności. Warto tutaj również dodać, że kredyty ratalne są doskonałym rozwiązaniem przy budowaniu historii kredytowej. Pamiętajmy oczywiście o regularnym spłacaniu rat. A Wy jakie macie doświadczenia z zakupami na raty? Uważacie, że to dobre rozwiązanie, czy jednak wolicie sami zaoszczędzić pieniądze na wymarzoną rzecz? Uwagi piszcie w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, jakie jest Wasze zdanie. Po więcej interesujących treści dotyczących kredytu ratalnego i nie tylko, zapraszamy na stronę wnioskomat kropka com. Do zobaczenia!